Kebcio ostatnio dał twórcom wyzwanie.
To chciałem do tego challenge'u nominować każdego twórcę. Szymka, Dymka, Kubiksa, Kazamę, Jacoba, Manojka, Smartiego, wszystkich twórców, którzy istnieją na polskim YouTubie, Zakrzaka, Rafę, wszystkich. Tak dobrze słyszeliście. Chciałbym nominować tych wszystkich twórców do challenge'u, który właśnie robimy. Przy pierwszym kliknięciu graj odpaliłem timer, który ciągle liczy czas mojej rozgrywki. Warunki są proste. Każdy musi wykonać te trzy wyzwania. A to wszystko musi zostać wykonane z konta zaczynającego z rangą brąz 3 i wygrywa osoba, która przy zakończeniu ostatniej gry będzie miała najniższy czas.
Jak widzieliście, nie wymienił mnie, więc pytałem, czy też się zaliczam, a Kebcio odpisał. I wtedy było mi bardzo smutno, ale potem napisał, że się zaliczam. Tylko to wyzwanie wydawało się za łatwe, więc stwierdziłem, że troszkę sobie utrudnię i będę musiał wykonać wszystkie te zadania w jednej grze. Chciałem jeszcze przypomnieć o łapkach w górę, ale wiem, że każdy Sigma już zostawił, więc nie muszę tego robić i możemy po prostu przejść do gry. Wyzwanie, które sobie dałem, polega na tym, że potrzebuję wygrać grę Skybase'em, robiąc jednocześnie rekord fragów i robiąc go tylko snajperkami. No powodzenia sobie życzę samemu sobie. Elo, dawaj mi... No, wezmę trzy. Ciebie też w sumie wezmę, będziesz mi zaznaczać graczy. Hop, hop i lecimy. Szczerze mówiąc, to ci ludzie są tak słabi na tych brązach, że wy sobie nie zdajecie sprawy, jak bardzo słabi to są ludzie. Po prostu jest niemożliwe. Dobra, otwieramy safe. Daj mi jakieś ammo, jakiegoś digla. Super, super, super. Więcej golda, duża potka, goldzik, goldzik, skrzynka jeszcze i możemy lecieć. Dobra, bo jest 85 osób i ja muszę zrobić minimum 25 killi. To będzie pobicie rekordu. Tylko snajperkami, no i w dodatku kończąc grę na Skybase. Przynajmniej lama jest. Tu się zabijają chłopaki. Co ta ryba? Ej, szczerze, w te brązy będzie tak ciężko trafiać, bo oni mają tak nieprzewidywalny movement. Oni to tylko idą do przodu, dwa kroki do tyłu, trzy w bok, jakaś emotka, nie wiadomo, co się dzieje. O kurde, to wszystkie muszą być moje kille. Let's go. Nie wiem, czemu oni kewa nie piją w ogóle. Dobra, dawaj mi body. Też mi dawaj body. Tu jeszcze jakieś kille zostały? Chyba nie. Chociaż w sumie oni byli powaleni, to na pewno coś jest, tylko nie wiem gdzie. Dobra, lecę. Ale autko mam, ty. Gdzie są chłopy? Chłop! Nie. Czaszki? Ale oni długo tego bossa biją, ty. Dead? Ej, czy ci ludzie wiedzą, że można pić kewa w tej grze, czy średnio? Bo jak na razie to nikt tu shielda nie miał. O, mogłem w sumie dać im zabić tego bossa, bo z tym bossem to będzie większy problem niż z tymi przeciwnikami. Potrzebuję fajny kąt, żeby dawać mu głowy same. Dead, let's go. Dawaj medalion, leczę się fizem i lecimy na kolejny. Muszę dojeżdżać, bo nie zdążę zrobić killi. Ej, tam coś się biło. Dawaj, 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 dawaj. On ma krzak ubrany. Dobra, dead. Czaszki do góry. Mogę mu dać zrezować, to bym miał dwa kile. Dobra, ten dead, ten dead, dawaj rzeczy. Ten dead. Ten dead. Dobra, gdzie są kolejni? Dajcie mi kolejnych.
Ten dead, let's go, całe trio. To szamanfn, pamiętajcie widzowie. Najbardziej to się obawiam, że mi się skończy ammo do snajpy, ale jak będę trafiał tak jak teraz trafiam, to nie powinno tak być. Jest 40 osób w tym meczu i gdzie oni niby są? O, biją się. Dead. A, byczku. Ej, dobra, dlaczego ci ludzie nie mają shielda? Co to są za NPC-ty? Ej, bo jest problem, zaczyna być problematycznie, ja nie zdążę tych killi zrobić. Już tylko 30 osób, a ja potrzebuję 25 killi, potrzebuję jeszcze zabić ponad połowę tego lobby. Ten zone taki wielki, gdzie są ci ludzie? Na bunkrze, na bunkrze, na bunkrze, na bunkrze, wiedziałem, że będą na bunkrze. Już nie ucieka, tutaj. Też już nie ucieka. Chociaż on nigdy nie uciekał. Poszedłem sobie do bunkra jednak. Szybko. Najbardziej się boję Skybase'u na końcu. Obawiam się, że on może być mega ciężki. Uj, dead. Lecimy. Dobra, dawaj to, dawaj to, dawaj to i teraz upgrade'y. Z jednej muszę zdjąć celownik, albo nie, nie będę zdejmował celownika, będzie za łatwo. Dawaj, Sigma, lecimy. Jeżeli ten challenge ma przez coś się nie udać, to przez to, że nie uda mi się zrobić Skybase'u na końcu. Ale mam nadzieję, że mi się uda. Ej, bo serio jest problem z fragami. Gdzie są ci ludzie? Ziomek. W drzwiach się zablokował, dead. Gdzie ty masz kolegów tylko teraz? Dobra, widzowie, wyrzucam jedną snajperkę. To, dobra. Dobra, czekaj, czekaj. Zabiję tego. Siema, byczku. Nice, widzowie, nice. Teraz tego. Ej, który to jest bot? Mega opcja, byczku. No chodź, dawaj rzeczy. I lecimy. Jeszcze tyle killi, a coraz mniej ludzi. Przecież jak oni się wybiją, to jest koniec. Muszę 25 zdropować, czyli jeszcze 25 minus 10 to 15 minus 7 to 6. Chyba. <laughs> Nie. <laughs> Jak mi wyszło 6? Nieważne. Gramy. Gdyby nie jestem od liczenia, jestem od trafiania głów w Fortnite ze snajperki. Do góry! No nice, nice samochód. Są ludzie. Gdzie, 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 gdzie? Muszę go zobaczyć. Bocie, zaznacz ich! Przydaj się do czegoś. Czy mój bot może go zaznaczyć? No zaznacz, proszę! Proszę cię! To jest debil. Mój bot go zabił, tak? Aha, nice. Dobra. Siema. To nie była głowa? Niemożliwe to jest. To jest niesamowite, jak bardzo ci ludzie są słabi, przysięgam. On mojego bota zabije, ty! No co ty zrobiłeś? Ja się chciałem pobawić z tobą, a ty tak mi niemiło robisz. Ej, bo mi się serio ci ludzie skończą. Ty, bo ja na chwilę wyluzowałem się, ale ja nie powinienem. A jeszcze teraz mi nie będzie zaznaczało. Tu, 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 auto, auto. Dobra, dead. O, ile jeszcze ile muszę zabić? Muszę zabić dwie osoby. Przysięgam wam, że te brązy to mogą poginąć z wysokości po prostu. Auto i lecimy, proszę. Tu, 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 ziomek, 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 ziomek.
To nie ziomek, to bot! Gdzie ten bot biegnie w takim razie? On musi biec do ziomka swojego, czyli gdzieś tu jest jego ziomek. Nie, on strzela do mnie. Ty, a gdzie twoja ekipa? Muszę zrobić swoje kille, które potrzebuję, żeby pobić swój rekord i zrobić skybase. Tylko gdzie są ci ludzie? Gdzie są ci ludzie? Dajcie mi ludzi, proszę was. <laughs> O, są, biją się, biją się. Nie mogą się bić. Nie możecie się bić. Nie, nie zabijaj go. Nie zabijaj go, proszę. Nie. Ej, czy ja mogę to zrobić? Wszyscy są solo, mogę to zrobić. Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Stormtrooper, dead, okej. A to był Stormtrooper! Ci ludzie się wywalili od botów. Nie, no nie gadaj, że nawet ludzi nie ma. Tak! Siema ziomek, let's go, one more kill, one more kill. I muszę ze Skybase'a to zrobić chyba. Ale ci ludzie są tak słabi, że oni pewnie nawet tego nie zauważą, tego z tej wielkiej bazy. Tylko też już nie mam bota, co zaznacza. Mam co zaznaczył nopku. Muszę wygrać grę ze Skybase'u, czyli nie mogę jakby sobie zeskoczyć i po prostu wybudować Skybase. Ja muszę dosłownie wygrać z niego grę. Jest ziomek, jest ziomek, jest ziomek, jest ziomek. No. Dobra, wiecie co, ja się do niego przejdę i zaraz wrócimy na Skybase. Ej, on macha tym! <laughs> Ej, ej, ła, ła! <laughs> Dobra, muszę wrócić na Skybase i wygrać grę na Skybase. Skybase! Uff. Dobra, teraz fokus. Muszę wygrać grę. Ej. Nie, no nie mów! Dobra, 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 dobra. Dobrze, że miałem fiza, dobrze, że miałem fiza, dobrze, że miałem fiza. Ale mam... Okej, dobra. <laughs> Muszę się uspokoić. Mam mało buildów, tylko 180 matca i to w dodatku tylko drewna. Muszę wyczaić tego ziomka i go zabić z góry. Tylko najpierw muszę go wyczaić. A jak zona da dalej i ja go dalej nie będę mógł znaleźć, to będzie problem. Żartowałem, problemu nie będzie. Czy to jest wystarczająco dla szamana FN? Odpowiedź brzmi nie. Challenge co prawda od Kebcia zaliczony, bo i kille, i skybase, i tylko snajperki w tej grze były, ale dla mnie to zdecydowanie za mało. Więc stwierdziłem, że sobie nie odpuszczę do momentu, aż nie zrobię 40 killi. Ląduj mi tu szybciej, mi tu ląduj. Kupuję 3. Jak teraz nie wyjdzie, to nigdy. Przeskoczę przez to okno. Ekstra, dobra, dawaj te rzeczy, piję biega. Idę po beczki i wracam i muszę napierdzielać. Nie ma czasu na jakieś leczenie się, na zbieranie maców, na nic. Jedyne co mogę robić, to zabijać, bo po prostu już się wybiją ludzie. I już muszę zabić więcej niż połowę lobby, jak chcę zrobić 40 killi. Ja mam wrażenie, że 40 killi to jest jakoś niemożliwe. No ale zobaczymy. Dobra, slajdzik, poskok, tu gdzieś jeden biega, to jednak nie poskok. Dead, dawaj rzeczy. Dawaj to, banan, mega. Tu wychodzę na górę, tu kolejny biega. Dziwak, 200, dobra, biorę to, zabijam się. Muszę lecieć na bossa chyba. Chyba że tu jeszcze kolejnych z tej miejscówki zabiję, ale to muszą mi się pokazać right now. Nie no, tych ludzi tu nie ma. Szaman, skup się. Aha, już 56 osób. To jest nie do zrobienia, no ale będziemy próbować. Ziomeczku, wysiadaj stąd. Dobra, bałem się, że będzie miał kewa i że będę musiał trafić w głowę, a to by było zbyt ciężkie by było. Tu jest intens. Ziomek biega po dole, tu jeden po górze biega. Dobra, mu dam głowę. Teraz temu też bym chciał dać głowę. Zeskoczę se tu. Nie, uciekł. Rezuje ktoś kogoś. I bardzo dobrze, więcej killi. Ale muszę ich zabić wszystkich w locie, żeby to miało sens. Ej ty, ziomek z góry.
Co? U mnie dostał. Płotka. Płotka numer 2. Ja już się raz zabiłem, ty. Dead. O, dostał w stópkę, ty. I tu jest jeszcze ziomek, tak? Elo. Jesteś pod tym konem? Nie macie. Ej, mi się ammo kończy! Zaczynamy mieć problem. Powiedz, że ty masz ammo. Możesz przyjść do mnie tym nokiem? Ty nie masz ammo. Co mam zrobić teraz? Ja mam cały skład. Choćbym w każdym strzałem trafił głowę, to i tak nie dam rady ich poskładać. Dobra głowa. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Musisz mieć ammo. Jesteś moją jedyną szansą. Proszę, proszę, proszę. Ammo. Nie, on nie ma ammo. Mam 2 kile, muszę je ostrożnie rozłożyć. Widzę go, widzę go. Muszę go trafić, muszę. 200. Jezus Maria, let's go. Dobijam go. Proszę, miej ammo, proszę. Jak to jest? Ma! Miał 20! Nice! Let's go! Chilluj. No stop. Dobra, dobra, coś kolejnego leciało skrzydłami przed chwilą. O nie, on ucieka jednak. Gościu. Znowu mi się ammo kończy, żebym ja wychillował trochę. Dobra, ale wiem, skąd będę miał ammo. Z wilków i z tego chłopa też. Dobra, jest Sigma, widzowie, szczerze. Ej, snajperka! Inna jakaś. Z tym celownikiem, a ta z bez jest. No i super. Nie, snajperka bez to nie jest dobry pomysł chyba. Ej, ja zabiłem wilka czy ziomka teraz? Wilka. Teraz ziomka. Chodź tu, typie. <laughs> Dawajcie te rzeczy i muszę zabijać te wilki. Nic nie wypadło z ammo do snajperki z tych wilków. Zawsze wypada tyle, a teraz nie wypada. Nice. I tu pojawia się jeden problem, bo nieważne, ile bym dał snajperek, zobaczcie, ile żyje osób. Przez to już nie mam szans na 40 killi, bo ci ludzie się po prostu za szybko wybijają. Więc grałem coraz więcej i więcej gier i liczyłem na to, że trafi się to jedno lobby, w którym ludzie nie będą się aż tak dojeżdżać i będę miał szansę na 40 killi. I serio, zagrałem chyba z 15 gier i wtedy trafiło się to jedno lobby. Tu jest ten ziomek, tu jest ten solo ziomek, idź rezować. Oj, ty nie pójdziesz rezować nigdy jakoś, co? No będę go na razie śledził. Dobra, tego już muszę zabić niestety. Dawaj rzeczy. Ja się chowam, a ty idź ich zrezuj, proszę cię. Zrezował! Let's go! Drugi spadł z wysokości, ale to będzie mój kill, ja go dobiję, czy nie? Tak, let's go. Dobra, niech on bierze ich karty i rezuje ich znowu. On zginie w strefie, no on się Dobra, muszę go zabić, bo nie ma co. No GG, widzowie. Przepraszam was, że się nie udało. Mam nadzieję, że zaliczycie mi to 37 i do zobaczenia w nowym sezonie.